Halo, tu Ciapa. Witam Was w kolejnym filmie z pulpitu. Jest to już drugi filmik o tematyce wirtualizacji i oczywiście też ogólnie systemów operacyjnych, które były w becie. Dzisiaj pod lupę weźmiemy sobie Windowsa 7 w kompilacji 7000. Była to jedna z tych kompilacji, która była udostępniona dla testerów w styczniu 2009 roku, więc prawie każdy mógł sobie taki system przetestować. Zobaczymy sobie, co ta beta ma w zanadrzu. Zobaczymy sobie, jakie zmiany były w tej becie, między oczywiście też Windowsem 7 oficjalnym. Tak więc dobra, stwórzmy sobie wirtualną maszynę. Tutaj pozwolę sobie skorzystać ze ściągawki, bo akurat nie pamiętam dokładnie, jak to trzeba było robić. Więc tak, bierzemy sobie custom, dajemy sobie kompatybilność na Workstation 12. Tu zaznaczymy, że instalujemy to później. Tutaj zaznaczamy trzecią opcję. Wybieramy sobie Windowsa 7 64-bitowego. No i możemy sobie to nazwać obojętnie jak. Ja sobie to nazwę w ten sposób. Zaznaczamy sobie oczywiście BIOS. Jak kto woli, to można sobie dać dwa rdzenie, może być. No i 2 GB RAMu, tu już akurat mam rekomendowane, więc może być. Dajemy sobie internet, dysk SCSI możemy sobie zostawić. Robimy nowy dysk o rozmiarze, no, troszeczkę mniejszym niż rekomendowany, nie trzeba takiego wielkiego robić, szczególnie. No 40 GB na pewno starczy. No i to tyle z kustomizacji maszynki. Teraz wchodzimy do ustawień, żeby sobie włożyć tutaj dysk, co nie? Jak widzicie, tutaj mam <laughs> fajny folder z betami. Trochę ich tutaj jest, trochę muszę ich zainstalować, trochę mam z propozycji od widzów. Bardzo dziękuję. Tak więc dobra, wybieramy sobie odpowiednią płytkę. Takie bety możecie znaleźć nawet na stronie windowsbase.pl, albo jeżeli komuś się nie chce na polskich stronach, no to na archive'ie, co kto woli. No i dobra, tak więc uruchamiamy konfigurację. Jeżeli macie jeszcze taką możliwość, to możecie sobie włączyć wirtualizację z procesora. Troszeczkę to może polepszyć wtedy wydajność maszynki. Tak więc dobra, uruchamiamy naszą konstrukcję. Więc tak, na początek musimy sobie wejść do BIOSu. Potrzebna nam jest specyficzna data, żeby tutaj nie mieć czarnego tła na tapecie. W tej becie jest ukryty time bomb, więc no trzeba sobie tutaj ustawić rzeczy. Ustawiamy sobie grudzień 12 2008. To jest dokładnie data kompilacji tego tutaj builda. No i obojętnie jaką godzinę, to już nie ma znaczenia. Wychodzimy z BIOSu, zapisujemy, no i bootujemy. No i jesteśmy w instalatorze Windowsa 7. Jak widzicie, wygląda nieco inaczej niż w oficjalnym buildzie, a nawet tych późniejszych. Ten build ma takie fajne niebieskawe tło. <laughs> Fajnie byłoby je wyciągnąć z tych plików. Jedyne co tu zmienimy, to zmienimy sobie układ klawiatury na polski programisty, niech sobie będzie.
No i klikamy Next, instaluj teraz, akceptujemy EULę, kto to chce kurde czytać, wybieramy Custom, robimy sobie dysk, tak jak zwykle, klikamy Next, no i instalujemy to wszystko. Powiem wam pewną anegdotkę, a mianowicie, że w VMware'ze, jak się weźmie tą najnowszą wersję kompatybilności, to może czasami nie wypakowywać tych plików, może czasami ich nie kopiować. To jest jakiś błąd i trzeba specjalnie właśnie zmniejszać tą kompatybilność, na przykład na 12 właśnie. I właśnie w taki sposób, jeżeli chce się na przykład sterowniki tutaj zainstalować do VMware'a, no to trzeba posiłkować się starszymi VMware Toolsami, żeby sterownik do grafiki działał, ogólnie do przenoszenia plików z hosta na gościa. To wszystko właśnie w tym VMware'ze jest takie specyficzne, ale dobra, niech się to skopiuje i zaraz do Was wrócę. Okej, tak więc instalator tutaj już przekopiował potrzebne pliki, tak więc restartujemy teraz. No i teraz reszta uruchomi się już z naszego dysku normalnie, tak więc teraz jeszcze chwilkę poczekamy, tam zrobi resztę. To akurat zajmuje najdłużej chyba z tego wszystkiego, przynajmniej u mnie. Tak więc co, znowu ZW. No i tu już zostały tylko formalności, jeszcze tylko OBI do zrobienia. Tutaj akurat nie będę dawał hasła, po co to jest. Klucza produktu akurat tutaj nie będę dawał, więc to pominę. Weźmiemy Ask Me Later. Czas się zgadza. Zmienimy sobie tylko jeszcze strefę czasową, czekaj. Dajemy sobie Home Network. O matko boska, bo to jeszcze mi chce grupę domową zrobić. Nie. No i bootujemy. Jak widzicie, ta grafika to też jest właśnie ekran bootowania. Ten sam, co był w instalatorze. A tak wygląda pierwsza tapeta, jaką widzimy po odpaleniu. Dosłownie szprot. Pierwsze, co rzuca się w oczy jeszcze na pulpicie, to właśnie programik Send Feedback. On jest po prostu odnośnikiem do panelu sterowania do stosownej opcji Feedback, która znajduje się tutaj w System and Security na samym dole. Zobaczmy, czy to jeszcze w ogóle działa. A, no tak, przecież potrzebujemy klucz. <laughs> Ale ciekawe, jakby to działało, szczerze. Downloading Configuration Data. O, coś jest. Tell Microsoft about your experience. <laughs> Okej. I am giving feedback on... <laughs> Zobaczmy sobie System Performance and Maintenance. Mamy tutaj ocenianie według tutaj jednej opcji, jednej z czterech. Tak samo 1 na 7 gwiazdek. Dajmy sobie 6. Nie wiem, czy to jeszcze działa, ale jeżeli tak, to BK X D D D D. A wyślijmy, zobaczmy. <laughs> Może dostaną. Nie, no pewnie nie, bo serwery już nie działają. Żeby wysłać feedback, to po prostu wystarczyło wyjść z tego i wejść jeszcze raz. Normalnie jest już ta opcja dostępna. Zerknijmy sobie do programu, zobaczmy, co on tutaj posiada jeszcze. Widzimy, że posiada gadżety jeszcze z Visty. Możemy sobie to wszystko przenosić po pulpicie.
Co kto woli. Nie ma więcej gadżetów, akurat tutaj już ich nie ma, tu praktycznie prawie że wszystkie z Visty są. Więcej później podochodziło. Zobaczmy dalej. W ogóle patrzcie tutaj na ten przycisk od startu. On się różni od finalnej wersji. Widzicie, on tutaj wygląda tak specyficznie, jakby troszeczkę inne kolorki miał, troszeczkę inne jakby refleksje na tej teksturze. Jeszcze ta obramówka, tutaj poza obramówkę wychodzi właśnie to światło z tego logo Windowsa. Tak samo tutaj właśnie to menu start wygląda jak w Viście dosłownie, jak w Viście bez aero. Obrazki, zobaczmy sobie, jakie tutaj są. No widać, że wistowe, nie ma ich więcej. Możemy sobie jeszcze tutaj wybrać sampli, które też są z Visty. Weźmy sobie szprota, niech sobie <laughs> będzie szprot. Przypatrzmy się jeszcze innym programom. Zobaczmy sobie Internet Explorera. Oczywiście w 64-bitowej wersji, o ile się załaduje. A jednak się załadował. Tylko kurde mać, mój Task Manager się zwiesił. Zobaczmy, czy tutaj działa internet. To jest Internet Explorer 8 i ten Internet Explorer <laughs> trochę nie działa. Niby 64-bitowa aplikacja, a tu kurde, proszę bardzo. Zobaczmy, czy to działa. Działa. Wyświetlisz Google'a? Kręci, kręci, dobra. Wyświetlisz Toasty Techa? O Jezu, to nie ta strona. Wyświetlisz Toasty Techa, na spokojnie. To są akurat takie proste strony, że Internet Explorer normalnie je puści. Ale na razie, jak tak bez sterowników zainstalowałem, to ten Windows 7 no jest responsywny, muszę powiedzieć. Bardzo responsywny, jak widzicie. No nie ma takich dropów bardzo wydajnościowych. No tylko właśnie w tym Internet Explorerze trochę się tu zadławił. Eksplorator jest praktycznie podobny co w Viście, nic tutaj praktycznie chyba się nie różni pod względem ikonek i takie tam. Sprawdźmy sobie wersję. Tu już jak widzicie jest normalnie <laughs> jak w siódemce, no może prócz tego stringa z kopią ewaluacyjną. A tak to wszystko wygląda jak Windows 7. Tutaj jeszcze widzicie mamy rocznik 2008. Powiem wam, że szkoda, że tej grafiki nie zostawili w Windowsie 7. Naprawdę bardzo fajnie wygląda. Dobra, zainstalujmy sobie sterowniki. Wybiorę sobie tutaj szybko z mojej biblioteczki. Wybiorę sobie takie sterowniki, żeby dało się zainstalować dobrze. Wybierzemy sobie wersję 10.0.0. One powinny od razu zaskoczyć. Przynajmniej tak mi się wydaje. Kontrola konta użytkownika, jak widzicie, wygląda podobnie co w Windowsie 7 normalnie, ale jest wciąż troszeczkę tutaj mała tabelka. Ok, VMware Toolsy nam się załadowały. Instalujemy sobie wszystko. Install. No i sobie teraz chwilkę poczekamy, sobie to wszystko zrobi. Ok, instalacja się zakończyła, teraz jeszcze tylko zrestartujemy komputer. No i teraz będziemy chociaż mieli jakąś strawną rozdziałkę, żeby już nie jechać na tym 4x3 rozciągniętym. Tak więc dobra, wejdźmy sobie tutaj do rozciągnięcia. Weźmy sobie 720p. No i już jest trochę strawniej. Właśnie, jeszcze odnośnie panelu sterowania, jeszcze tutaj widzicie, tu jest ten właśnie domyślny wygląd tego panelu sterowania, tak możemy sobie włączyć wszystkie elementy. Jeżeli chodzi o personalizację ogólnie teraz Windowsa 7, jeżeli byśmy chcieli sobie włączyć Aero, no to tego nie zrobimy. <laughs> Windows 7 jakimś cudem przeszedł time bombę. Przestawiła mi się data i mogę normalnie personalizować <laughs> Windowsa. No nie wiem, jak to się stało, bo normalnie tego nie można zrobić po time bombie, a teraz mogę <laughs> z jakiegoś powodu. Tak więc dobra, korzystajmy, póki możemy. Tak więc przełączymy się na Aero. O! No Aero na VMware'ze akurat nie jest takie responsywne w pełni, ale no zależy w jakich przypadkach. No czasami jest responsywne, czasami nie. Przynajmniej u mnie tak jest. No i teraz jak widzicie, menu start przypomina już siódemkowe w tym Aero, naprawdę. To już jest czyste Windows 7, no tylko ten <laughs> przycisk od menu start jest inny, a tak to normalnie Windows 7. Zobaczymy sobie jeszcze resztę aplikacji. Mamy Windows DVD Makera. Ten jeszcze jest akurat z Visty, z tego co mi się wydaje. W Windowsie 7 miał zmienioną ikonę. Samplowych filmików nie ma, <laughs> szkoda. W późniejszej becie jeszcze pewnie został dodany Wildlife, który jest tutaj domyślnie w Windowsie 7 zawsze. Tak więc no cóż, no nie mamy nic tutaj do wsadzenia, no chyba że mamy obrazki jeszcze, nie? Zobaczmy sobie slideshow. Takie mamy style menu, widać, że z Visty. Praktycznie takie same nawet są w Windowsie 7, mi się wydaje. Dawno nie korzystałem z tego programu, szczerze powiedziawszy. Ale coś tu jest. Play, mamy slideshow, proszę bardzo, o, mamy obrazki. No dalej mamy Windows Media Center. Zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Windows Media Center, Continue. Zrobimy sobie ekspresową konfigurację, żeby już tutaj nie przedłużać. Ach, no tak, przecież to kurde nie ściągnie danych, bo nie ma. A, dobra, włączyłem sobie full screena, żeby tutaj nie pieprzyć się z tym. Tak więc jak widzicie, typowy Media Center, jak w Windowsie 7 albo Viście, no tutaj już akurat troszeczkę zmieniony. No chyba że chodzi o dźwięki, no to dźwięki są akurat jeszcze te wistowe. Dalej mamy Windows Media Playera, to akurat nie pamiętam jeszcze w jakiej wersji, zaraz to zobaczymy. Ikonka jeszcze jak widzicie to jest chyba 11, zaraz to ogarniemy, zobaczymy to zaraz. About Windows Media Player to jest wersja 12, o Jezu, to jest jeszcze, to już jest 12, to już powoli jest zmieniane, ale ikonka jeszcze jest z 11. Jak widzicie też nawet muzyki nie ma samplowej tutaj w Windowsie 7. Są tylko obrazki, jak widzicie, są tylko obrazki. To nie są obrazki z Visty, jak wcześniej mówiłem, to są obrazki normalnie wrzucone do bety jako sample po prostu. Zobaczmy sobie programy, które tutaj mamy w becie, ogólnie też akcesoria. Zobaczmy sobie kalkulator. Kalkulator ma inną ikonę, ale wygląd ma w miarę podobny do Windowsa 7, nie? CMD jeszcze widzicie printuje nam datę 2006. <laughs> Ale stringa już printuje takiego z Windowsa 7. Tu możemy podłączyć się ponoć pod projektor poprzez internet, ale to akurat nie zadziała, bo nic tutaj nie mamy. Getting started. Tutaj akurat jeszcze widzicie takie Wistowe rzeczy. Windows 7. Takie rzeczy to się odpalały w autostarcie na Wiście, tylko że to troszeczkę inaczej już wyglądało. Notatnik, jak wiadomo, notatnik, no to będzie taki sam jak w Windowsie 7. Tutaj już się robi ciekawiej, patrzcie na Painta. Paint tutaj akurat wygląda troszeczkę inaczej, widać, że już tutaj ten motyw wstążki jest wprowadzany z Office'ów i tak dalej. Ikonki, jak widzicie tutaj przy różnych opcjach są inne. Tutaj tak samo, te ikonki wyglądają fajnie, ty, mogli to zostawić. Już dawno nie korzystałem z siódemkowego Painta, naprawdę, z tego wstążki. Chociaż czekajcie, jestem debilem. Przecież Paint jest na Windowsie 10. O, widzicie? Takie są zmiany. Układ jest praktycznie taki sam, tylko mówię, po prostu ikonki są inne. Tutaj tylko to po prostu inaczej się nazywa, inaczej to wygląda. Kolor 1, kolor 2 to kiedyś był stroke i wypełnienie. No i tutaj przybornik jako kółko, a nie kwadrat. Narzędzie wycinania to niezmienione w ogóle z Visty. Takie same jak w siódemce nawet. Tutaj akurat tylko właśnie to robiło jeszcze z czerwonym konturem, znaczy obrysem tutaj wokół screena, więc tutaj troszeczkę tak gównianie. Już lepiej sobie zrobić print screena, wkleić sobie to do Painta i masz bez obrysu, nie? Dokładnie w ten oto sposób. Później sobie to zapisać jako, nie wiem, gówno. Wejść sobie do obrazów, no i masz screena w PNG, tylko oczywiście skompresowany jak w trzy dupy, ale no jest screen. Rejestrator dźwięku, no tutaj niezmieniony znowu. Ciekawe, czy coś będzie z tego słychać. Au. Słychać było. Dalej mamy sticky notesy, naprawdę przydatne narzędzie. Dalej mamy WordPada. To akurat w ogóle z inną ikonką. Porównamy sobie go z tym z Windowsa 10, jak widzicie. I ikonki są inne. Motyw wstążki jest tutaj troszeczkę zmieniony. Jak widzicie, tutaj w polu wstawiania mamy tylko trzy opcje. Zabrakło nam tutaj po prostu pola wstaw obiekt. Elementy są też przestawione miejscami, jak widzicie. Paint jest tutaj na środku, tutaj jest po prawej i tak dalej, i tak dalej. W widoku już nie ma tych przycisków, są po prostu checkboxy. <laughs> To akurat downgrade względem tego. No i tak wygląda WordPad, tak samo właśnie wprowadzanie motywów wstążki do programów Microsoftu z Office'ów i innych pierdół. Dalej mamy jeszcze ułatwiacze dostępu.
Always scan this section.
Kurde, jak mnie ten narrator wystraszył. <laughs> Sprawdźmy sobie lupę. Więc jak widzicie, to działa w podobny sposób <laughs> jak w Windowsie Vista nawet, w Windowsie XP. Ale zobaczmy, czy możemy sobie zrobić lensa. Możemy sobie zrobić lensa nawet. Więc w sumie dobra, to działa nawet podobnie. Nie wiem, czy lupa w Windowsie 10 czasem nie jest taka sama. Zaraz to sobie sprawdzimy. Oczywiście, że jest taka sama, tylko ta lupa w Windowsie 10 jeszcze ci jakoś tak rozmywa ten tekst i nie jest taki pikselowaty. To jest właśnie dupne. O kurde, dwie lupy. Podwójne powiększanie, patrzcie. O kur... Podwójne powiększanie. Widzicie, jak to wygląda? Ojej, jak to wygląda dupowato, ale dobra. Dalej mamy klawiaturę ekranową. Tak właśnie wygląda klawiatura ekranowa. Możemy sobie coś tutaj popisać.
Dalej mamy narratora, który będzie dosłownie wszystko czytał <laughs> teraz, co będę robił. Tylko z jakiegoś powodu nie chce mi się odpalić. Ach, no tak, bo się on ładuje dopiero. O.
Focus on Quick Help button. Contains narrator will read aloud what is on screen as you navigate using the keyboard.
Załadował się.
Program Manager pane. Contains Program Manager pane. Desktop list with two items.
What? Tak, testuję sobie teraz tego narratora.
Start, Tooltip Start menu for CI action. Focus on search box. Contains all programs. Tip, D, recycle bin. Exit narrator window. Focus on yes button. Contains yes button. No button. Are you sure you want to exit now?
Matko jedyna, wciągłem się w tego narratora, wychodzę stąd. Tak więc to byłoby na tyle z tych wszystkich programów ułatwienia dostępu. Te wszystkie programy, które tutaj mamy, to praktycznie są te same, więc akurat nie musimy tego sprawdzać. Ale możemy sobie sprawdzić jeszcze System Information. Wszystko, jak widzicie, wykrywa się VMware Virtual Platform. Wszystko się wykrywa prawidłowo. Tak więc nie musimy tego już sprawdzać. Zobaczmy sobie Microsoft Journal. O Jezu, jeszcze chcę sterownik jakiś zainstalować. Co to jest? Journal Node Writer Print Driver. Ale dobra, Windows Journal no to po prostu jest jakby taki zeszycik. Jeżeli ktoś ma tablecik podłączony do komputera albo jakiś rysik i chce coś sobie napisać tutaj, no to na spokojnie można sobie to pisać. Math Input Panel. Write math here. F od x. Nie wiedziałem, że to jest 1 minus x. Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz. F od x. Dobra, udało mu się. Mamy także jeszcze tutaj jeden programik, Tablet PC Input Panel. Tutaj możemy sobie pisać rzeczy i one będą się przekształcały w tekst pisany tutaj na kompie. Weźmy sobie na przykład notatnik do tego. Już z przyzwyczajenia napisałem po polsku. E. Elo. Weźmy sobie insert. Do! Nie, jeszcze raz. E. E. Małpa! E, chciałem napisać. No co, L? No ja pit. To jak ja mam E napisać? Dużą literą? O. L. O. Insert. Dziękuję A, jednak nie. Jest zero. Dobra, dam mu spokój, już mi się <laughs> nie chce z tym męczyć. Mamy tutaj jeszcze Windows PowerShella, ale jako że nie jestem takim, kurde, użytkownikiem, który ogarnia PowerShella, to ja nie będę się w to tutaj zagłębiał. Narzędzia administracyjne to też praktycznie nie trzeba nic pokazywać, bo tu się nic nie zmieniło. Extras and Upgrades, Small Business Resources, to akurat ładują się odnośniki do Internet Explorera, więc to raczej nic nie będzie aktywne. Dalej mamy gry, jak widzicie, wszystkie są tutaj gierki. Games Explorer możemy sobie włączyć. Eksplorator gier, no to praktycznie taki sam co w siódemce, w Viście nawet. Praktycznie to samo, wszystkie gierki z Visty są, więc tu nic się nie zmieniło. Jestem profesjonalnym graczem sapera, naprawdę pokażę wam.
O, właśnie tak. Dalej mamy Maintenance. To akurat praktycznie też te same programy co w Windowsie Vista, więc to akurat też nie trzeba zmieniać, nic pokazywać. Tak więc to tyle z programów. Zobaczmy sobie resztę rzeczy. Zróbmy sobie rating tej maszyny, <laughs> aż dla beki zrobię. O, coś tu się zbugowało. Cannot complete assessment? What if pizdo. No i kurde, nie mamy rate'a. <laughs> Trudno. Welcome to display color calibration, ok. Ustawmy sobie kolory. O, mogę sobie gammę ustawić. Co z tego, że mi to nic nie zmienia kompletnie. A szkoda. Fajnie by było, jakby zmieniało. Too dark, too bright. Use the controls on your display. No, fajnie. Using the contrast control on your display. Ale nie mogę, no. O, mogę sobie jeszcze ustawić kolory? A to też nie działa. Wiecie co? Pokażę wam pewnego zabawnego buga. Ojej, zaczyna się. This pre-release version of Windows has expired. <laughs> No już się string zmienił, no i chud. Pokażę wam jednego śmiesznego buga. A mianowicie, jeżeli będziemy chcieli sobie zwiększyć title bar na pełną pizdę, to zobaczycie, co się stanie. Wywali blue screena. <laughs> To jest właśnie głupie, nie wiem, czemu to tak działa, naprawdę. Może po prostu jest jakiś błąd, że Windows myśli, że jeszcze możesz lecieć dalej, a tak naprawdę nie może i panikuje i wywala ci blue screena. Po prostu głupie w swojej budowie, ale dobra. Zrestartujmy go. Idźmy sobie normalnie. Teraz już pewnie nie będę mieć aero, bo wywaliło mi już ten komunikat. Kurde, muszę ogarnąć sobie na przyszłość, żeby VMware mi nie zmieniał dat od razu po zainstalowaniu VMware Toolsów, bo to naprawdę jest jakiś poroniony pomysł. Ale ty, mam dalej aero. <laughs> Więc nieważne. I dalej mogę normalnie wejść do personalizacji. To w sumie dobra, nic nie straciłem. Sprawdźmy sobie jeszcze coś jednego w msconfigu, tylko jeszcze jakbym umiał pisać. Wejdźmy sobie w boot i włączmy sobie No GUI boot. Zobaczmy sobie, jak to będzie teraz wyglądało. Co będzie się wyświetlać? Nic nie będzie się wyświetlać. Czyli nic nie przygotowali po prostu, no jakie dupy, nic nie przyszykowali na start. To dołączmy mu jeszcze OS Boot Information, może teraz coś wyświetli. No teraz wyświetla, ale to co ładuje. <laughs> Więc jedynie tym możemy się uraczyć przy ładowaniu, <laughs> nie żadnym Microsoft Windows. Łączymy sobie jeszcze jedną rzecz. Tak, kurde, cały czas będę mówił o tej jednej całej rzeczy. Zrobimy sobie jeszcze uruchamianie z komunikatami jeszcze dodatkowymi. Tylko muszę sobie zlokalizować jedną rzecz. Dobra, jesteśmy już w tej rzeczy, co chciałem znaleźć. Więc wchodzimy sobie do Computer Configuration, wchodzimy w Administrative Templates System i szukamy na dole Verbose versus Normal Status Messages i to klikamy Enabled. No i sprawdzamy sobie teraz, jak to wygląda w praktyce.
Jak widzicie, więcej rzeczy się wyświetla. Ale patrzcie, chociaż widzicie, jak Windows się ładuje, nie? Widzicie, co ładuje, co nie ładuje. Co tu jeszcze można zrobić na tym Windowsie? <laughs> Możemy zobaczyć, co tu mamy w feature'ach chociażby. Mamy jeszcze tutaj chociażby Telneta, tutaj subsystem dla Unixa. Nie wiem, czy to jest nawet w zwykłym Windowsie 7. No tutaj różne serwisy internetowe, jakieś tutaj rzeczy od Microsoftu. Net Framework 3.5.1 nawet tutaj jest. Tak więc dobra, to by było na tyle. Więcej już tutaj w tym Windowsie raczej nie zrobimy. Jeżeli chodzi o ten cały wygląd systemu, no to blisko mu do siódemki, ale jeszcze troszeczkę Visty tutaj jest. Jeżeli chcecie zobaczyć jakąś inną betę systemu, no to możecie zostawić śmiało komentarz pod tym filmem. Ja oczywiście tą betę sprawdzę i zrobię dla was filmik. Jeżeli podobają wam się takie treści i chcecie ich więcej, możecie śmiało zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, abyście mieli powiadomienie o następnych filmach. No i co? Dziękuję wam bardzo jeszcze raz za obejrzenie tego filmu, no i trzymajcie się, do następnego materiału. See!